Cześć! Nazywam się Joanna Rozwadowska i jestem behawiorystą C O P E. Zapraszam na ostatni i chyba najdłuższy odcinek serii o kocim dobrostanie, w którym zajmę się wydalaniem. Wydalanie jest czynnością fizjologiczną, której funkcją jest pozbycie się produktów ubocznych przemiany materii. Należy je odróżnić od znakowania, o którym już była mowa, a które wygląda podobnie, choć nie identycznie i spełnia funkcję komunikacyjną. Do około trzeciego czwartego tygodnia życia oddawanie moczu i kału wywołuje matka, wylizując okolice krocza kociaka. Starsze kocięta poprzez obserwację mamy, a także prowokowane instynktownym rozpoznawaniem podłoża, zapachy oraz spożywanie stałego pokarmu uczą się samodzielnie wypróżniać. Już pięcio-sześciotygodniowe malce potrafią korzystać z kuwety bez pudła. We wczesnym dziecięcym okresie wytwarza się preferencja podłoża i miejsca załatwiania potrzeb fizjologicznych, dlatego tak istotne, aby kocięta w tym newralgicznym czasie miały możliwość korzystania z przygotowanej kuwety. Na wolności koty wybierają sypkie, suche i drobnoziarniste podłoża, co jest pokłosiem ich pustynnego pochodzenia. Nie spełniają także obu czynności fizjologicznych jednocześnie i w tym samym miejscu, prawdopodobnie z powodów higienicznych. Koty oddają mocz dwa trzy razy dziennie i raz dziennie defekują. Częstotliwość może się wahać w zależności od sposobu karmienia i rodzaju diety. Przykładowo koty żywione barfem i jego odmianami będą oddawać mocz częściej, a rzadziej kał, przy czym jego konsystencja i kolor będą inne od urobków kotów żywionych karmą przetworzoną. Sekwencja zachowania w przypadku oddawania moczu obejmuje wygrzebanie przednimi łapami niecki, ukucnięcie w jej miejscu, przypomina siad, ogon jest uniesiony poziomo lub lekko ku górze, oraz oddanie moczu strumieniem, po czym następuje kontrola zapachu, powąchanie i zagrzebanie. Warto zaznaczyć, że mikcję odróżnia się od znakowania między innymi poprzez obserwację prezentowanego zachowania. Defekacja trwa dłużej, a kot jest bardziej uniesiony. Nie wszystkie koty zakopują swoje odchody, co może mieć związek z brakiem takich wzorców w dzieciństwie lub nieakceptowaniem podłoża. Zdolność kotów do korzystania z kuwety w naszych domach przyczyniła się do wzrostu ich popularności jako zwierząt domowych. Jednak załatwianie się poza kuwetą jest jednym z najczęstszych problemów behawioralnych, z którymi opiekunowie zgłaszają się do behawiorysty zwierzęcego. Istnieje dużo ograniczeń po stronie kotów, których opiekunowie najczęściej nie są świadomi lub nie respektują ich z innych powodów, a które uniemożliwiają tak czystemu zwierzęciu, jakim jest kot, wypróżnianie się w przygotowanym dla niego miejscu.
Wykluczając względy zdrowotne, uniemożliwiające korzystanie z kuwety lub pchające kota w inne miejsce, jak na przykład zapalenie pęcherza, wywołuje ból, który kot rekompensuje sobie sikając na przedmioty miękkie i przyjemne, czy problemy ze stawami uniemożliwiają kotu wejście do kuwety z wysokim rantem i kot defekuje obok, należy wskazać na szereg istotnych okoliczności wpływających na bezbłędne wypróżnianie się w kuwecie. Kuwety powinny być dostępne w odpowiedniej ilości. Idealnie, jeśli jeden kot ma do dyspozycji dwie toalety, bowiem jak wspomniałam, koty wolnożyjące deponują kał i mocz w innych miejscach. Dodatkowo każde pięćdziesiąt siedemdziesiąt metrów kwadratowych mieszkania generuje kolejną kuwetę dla jednego mruczka. Podobnie każda dodatkowa kondygnacja wiąże się z następną toaletą. W kocich grupach mówi się o liczbie toalet odpowiadającej ilości kotów plus jeden. Alternatywna zasada zakłada kuwetę na jedną bardzo dobrze funkcjonującą kocią grupę plus jedna, co oznacza przy przykładowo dwunastu kotach pod jednym dachem cztery zaprzyjaźnione grupy, co daje łącznie pięć kuwet dla wszystkich. Zawsze w przypadku zaburzenia treningu czystości u zdrowego kota warto zacząć od dostawienia dodatkowych kuwet. Kuweta powinna być dostosowana do wielkości kota. Co do zasady powinna być na tyle duża, by kot mógł się w niej obrócić i tak wysoka, by mógł w niej usiąść lub unieść się defekując. Często podawaną wielkością jest półtora razy długość kota. Warto pamiętać o tym, że musi być stabilna, aby wykluczyć przewrócenie, część kotów wydala, balansując na rancie kuwety. Defekacja poza toaletą często wiąże się ze zbyt małą przestrzenią w środku, co uniemożliwia kotu prezentowanie całej sekwencji zachowań związanych z wydalaniem. Koty mają różne preferencje. Niektóre wolą kuwety odkryte z uwagi na możliwość kontroli otoczenia, zbyt intensywny zapach wewnątrz zamkniętych konstrukcji, czy choćby więcej przestrzeni u góry. Inne preferują kryte, bo zapewniają intymność, tłumią hałasy wokół. Warto koty w tym względzie obserwować i dostosować się do ich potrzeb. Są koty, dla których załatwienie się w kuwecie krytej jest nie do pomyślenia. Inne z kolei nie czują się dobrze w otwartych. Odradzam rozwiązania umożliwiające używanie ludzkiej toalety z kilku powodów. Głównie bakteriologicznych, zarówno po stronie kota, jak i człowieka, ale także z uwagi na trudniejszy dostęp do ubikacji dla kociąt, kotów starszych i schorowanych, czy brak możliwości monitorowania stolca, który wpadnie do wody. Na rynku dostępne są także toalety samoczyszczące i automatyczne. O ile pomagają lub nawet wyręczają opiekunów w ich codziennych obowiązkach, z różnym skutkiem wpływają na koty. Może się zdarzyć, że odgłosy urządzenia lub jego ruch zaskoczy kota lub go wystraszy, co bywa przyczyną lęku i w efekcie powoduje unikanie kuwety i awersję.
Jeśli kot ma styczność z automatem od małego, prawdopodobieństwo takiej reakcji maleje. Przy wprowadzeniu tego typu toalety dorosłemu kotu warto przynajmniej przez jakiś czas zachować drugą manualną kuwetę, zanim nasz pupil nabierze wprawy w korzystaniu z niej i oswoi się z nowością. Na rynku pojawiają się koncepcje urządzeń bardzo zaawansowanych technologicznie, monitorujących parametry zdrowotne pupila, czy choćby ilość wizyt w toalecie, które miejmy nadzieję zostaną zaakceptowane przez koty i przyczynią się do szybszej diagnostyki naszych podopiecznych. Pamiętajcie, że miejsce ustawienia kuwety jest ważne. Kuwety powinny być rozmieszczone na całej powierzchni mieszkania. Dwie stojące obok siebie kot traktuje jako jedną, a idealna sytuacja jest wtedy, gdy w każdym pomieszczeniu znajduje się jedna toaleta dla mruczka. Miejsce usytuowania powinno być łatwo dostępne, tak by kot nie musiał prosić o możliwość skorzystania z toalety, bo jedna stoi na balkonie, a drzwi są zamknięte. Musi być jednocześnie ustronne i wolne od rozproszeń, jak głośne urządzenia czy hałaśliwi domownicy. Ważne, by kuwety znajdowały się w oddaleniu od misek z wodą i jedzeniem oraz stref wypoczynku, co może wpływać myląco na kota i zniechęcić go do odwiedzania toalety. Koty z natury są drapieżnikami i ofiarami jednocześnie. Ta druga część ich natury powoduje, że czują się niekomfortowo w miejscach, z których trudno się oddalić. Dlatego w szczególności w kocich grupach warto zaaranżować miejsca ustawienia kuwety z uniknięciem ślepych zaułków i bardzo ciasnych miejsc, aby podnieść komfort kota. Droga odwrotu z kuwety powinna być szeroka, najlepiej kilkuwymiarowa, na boki, wprost i w górę, aby w razie zablokowania jednej z nich przez innego kota ucieczka była możliwa. O ile to możliwe, unikajcie wąskich pomieszczeń, narożników i miejsc ograniczonych z każdej strony. Taki, z którego korzysta nasz kot. Na ogół koty preferują podłoże suche, sypkie i drobnoziarniste, przypominające piasek, jak bezzapachowe żwirki bentonitowe, co wynika z ich pustynnej natury. Nie można jednak wykluczyć, że kot, który wychował się w okolicy tartaku, będzie wolał trociny. Preferencja podłoża jest bardzo istotna. Dobra plastyczność kota jako gatunku pozwala mu najczęściej nauczyć się korzystania z innych rodzajów wypełnienia kuwety, jak przykładowo żwirków drewnianych czy silikonowych, o ile sposób zaproponowania przez opiekunów tych opcji będzie stopniowy i możliwy do przyjęcia przez kota. Wsypanie do kuwety z dnia na dzień nieznanego żwiru może powodować odmowę użycia toalety.
Ilość materiału, jaki powinien wypełnić kuwetę, ma umożliwić wykonanie niecki i następnie zasypanie skarbów. Na ogół wystarcza około pięć centymetrów, chociaż są koty, które potrzebują głębszego wypełnienia. Jak wynika z mojej praktyki, skarby poza kuwetą zdarzają się częściej w przypadku żwirków innych niż bentonitowe. Dlatego jeśli borykacie się z takim problemem, warto na powrót wprowadzić bardziej natywne rozwiązanie. Koty są niezwykle czystymi zwierzętami, jednak również w tym zakresie ich wymagania są różne, czasem nawet diametralnie. Na ogół uprzątnięcie nieczystości raz, dwa razy dziennie to złoty środek. Zdarza się jednak, że raz dziennie to zbyt rzadko dla naszego kota, jeśli idzie o czyszczenie kuwety, i wówczas należy opróżnić toaletę częściej, bądź rozważyć kolejną w innym miejscu. Są też koty, choć to zdarza się rzadziej, którym nie odpowiada zbyt częste sprzątanie. Kot nie identyfikuje super czystej toalety jako miejsca do wypróżniania i szuka innej, atrakcyjnej lokalizacji. Od czasu do czasu całą zawartość wypełnienia kuwety należy usunąć, a przed uzupełnieniem nowym żwirkiem przedmiot wyczyścić delikatnym detergentem, na przykład płynem do mycia naczyń czy mydlinami, i zdezynfekować, na przykład wrzątkiem albo alkoholem, co pomoże pozbyć się bakterii i nieprzyjemnego zapachu. Jeśli mimo idealnych warunków środowiskowych Wasz kot załatwia się poza kuwetą, pierwsze kroki powinniście skierować do lekarza weterynarii. Wiele dolegliwości związanych z wypróżnianiem się generuje ból czy dyskomfort, a kot kojarzy je z kuwetą, bo w niej odczuwa te nieprzyjemności. Aby zrekompensować sobie te nieprzyjemne emocje, szuka miejsc innych niż kocia toaleta, w których czuje się subiektywnie lepiej, bezpieczniej czy mniej nieprzyjemnie. Na nasze nieszczęście często to łóżko, pościel, koc czy pachnąca opiekunem poduszka lub ubranie. Jeśli mimo wykluczenia przyczyny zdrowotnej nie udaje się Wam zapanować poprzez dostosowanie środowiska nad pozakuwetowym załatwianiem się kota, polecam konsultację u behawiorysty i to jak najszybciej. Zachowanie problematyczne dużo łatwiej opanować na początku, kiedy jeszcze istnieje szansa ustalenia jego pierwotnej przyczyny. Koty załatwiające się miesiącami poza kuwetą dodatkowo nabierają takiego nawyku. I nawet jeśli dotrzemy do podłoża problemu, wyeliminowanie problematycznego zachowania może okazać się niemożliwe. Jak wiemy, nawet na naszym ludzkim przykładzie z drugą naturą, za którą uchodzi nawyk, bardzo trudno jest pracować, tym bardziej terapeutycznie ze zwierzęciem. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek na kanale Uszy do góry był dla Was satysfakcjonujący i dowiedzieliście się nowych rzeczy. Oby się Wam jednak nie przydały. Życzę samych kuwetowych sukcesów. Pa!
Koty są niezwykle czystymi zwierzętami. Koty są niezwykle czystymi zwierzętami, jednak również w tym zakresie ich zawsze w przypadku... Dobra. Czy mogę koło Pani usiąść, proszę Pani? Czy jest szansa? Chodź tu. Chodź. Hop. Super. Będziemy razem prowadzić odcinek? Tak? Super. Dobra. Chodź. Cześć. Nazywam się Joanna Rozwadowska i jestem behawiorystą C O P E.